Szanowni Państwo, w związku z trwającym stanem epidemii, mając na celu Państwa, jak również nasze bezpieczeństwo, ustalono tymczasowe zasady funkcjonowania Powiatowego Urzędu Pracy w Ciechanowie. Od dnia 8 kwietnia Powiatowy Urząd Pracy w Ciechanowie będzie do odwołania nieczynny dla interesantów. Pragnę podkreślić, że nie przerywamy pracy. Wszelkie sprawy można załatwiać telefonicznie, za pośrednictwem poczty elektronicznej tradycyjnej, jak również poprzez portal praca.gov.pl. Rejestracja odbywa się również za pośrednictwem portalu elektronicznego praca.gov.pl. W przedsionku urzędu znajdują się również druki do rejestracji. Jest tam również skrzynka podawcza na korespondencję, która jest czynna między godziną 8:15 a 12. Chciałbym powiedzieć również, że służymy Państwu pomocą pod dostępnymi numerami telefonów. Wszelkie informacje dostępne są na naszej stronie internetowej www.ciechanow.praca.gov.pl. Dziękuję bardzo.